Cześć robaczki! Nowy dzień, nowe możliwości. Dzisiaj pokażę Wam przepis, który ukrywałam, a właściwie tak chciałam go po prostu dopieścić przez bardzo, bardzo długi czas i jest to keto tiramisu, ale jest to keto tiramisu w wersji bez nabiału, bo tych z nabiałem jest całkiem sporo w internecie, a ja jednak chciałam, żeby to było takie bardzo zgodne z tym, co ja tutaj promuję i żeby tego nabiału nie było, ale zanim zaczniemy, jeżeli lubicie moje przepisy, jeżeli lubicie szczególnie te desery, które pokazuję Wam w tych filmikach, to obecnie trwa przedsprzedaż naszego nowego e-booka z deserami keto i low carb i wrzucę zaraz tutaj kilka różnych fajnych zdjęć. Jest tam keto krówka, o którą ciągle pytają mnie osoby na Instagramie. Są tam keto drożdżówki. No, tych przepisów naprawdę jest bardzo dużo i są one mega fajne. Jest taka inspiracja trochę batonem Twix. Naprawdę myślę, że warto zerknąć. Link do właśnie tego e-booka będzie w opisie filmiku, więc sprawdźcie koniecznie. Jeżeli ktoś nie chce słuchać mojego gadania, nie chce ze mną robić tego przepisu, to oczywiście cały przepis jest w opisie tego filmiku, także możecie od razu przejść do wykonywania tego tiramisu, ale jednak mimo wszystko zachęcam, żeby trochę mnie tutaj posłuchać, bo będę odpowiadała w międzyczasie na pytania, które zadawaliście mi na Instagramie. I jeżeli chcecie następnym razem brać udział w tego typu pytaniach, to musicie koniecznie obserwować mnie na Instagramie. Tutaj macie zawsze info, jak mnie możecie tam znaleźć. Ja wam wtedy wrzucam na story ten taki box, w którym możecie zadać mi pytania i możecie się czegoś więcej ode mnie dowiedzieć. Koniecznie też już tak na koniec łapka w górę, jeżeli ten film Wam się podoba. Subskrybujcie mój kanał. Jak dobrniemy do 100 tysięcy subskrypcji, to będzie ogromne, ogromne rozdanie. Tak duże, że jeszcze nie wiem, co to będzie i potrzebuję Waszych sugestii. Jeżeli byłaby jedna, jedyna rzecz, o której byście marzyli, którą byście chcieli dostać, mówimy teraz oczywiście o przedmiocie, To co by to było? Może ktoś mi tu podsunie jakiś fajny pomysł w komentarzach i jak dobijemy tych 100 tysięcy, to takie rozdanie się na pewno wydarzy. Także sky is the limit, liczę na Waszą pomysłowość. A teraz już naprawdę przechodzimy do filmiku. Dobra, to zaczniemy od robienia takiego, no, pseudo biszkoptu. To w ogóle jest bez żadnego pieczenia, tu nie ma nic skomplikowanego. Ja sobie modyfikuję jakieś tam kilka różnych przepisów, które znalazłam w internecie. Szukam w międzyczasie tych Waszych pytań i myślę, że damy jeszcze drugi aparat, żebyście też widzieli, co tutaj się dzieje. Także zaczynamy wsypywać wszystkie te składniki do naszej podstawy, a właściwie do naszego biszkoptu, do miski i no tyle właściwie miałam do powiedzenia. No dobra, zerknęłam sobie już na Wasze pierwsze pytanie, bo nie wiedziałam, czy będę w stanie jednocześnie gotować i z Wami rozmawiać. Więc pierwsze pytanie to było, w jakich godzinach jem posiłki i tutaj powiedziałabym, że raczej zaczynam jeść rano pierwszy posiłek, ale rano po treningu, tak pewnie koło godziny 9, 10. I później drugi najczęściej jem koło takiej 16, 17, czasami trochę wcześniej. I zazwyczaj wieczorem już nic nie jem, ale jak jestem głodna, wczoraj na przykład zjedliśmy sobie z Bartkiem Magną, mieliśmy bardzo ciężki dzień, to zdarza mi się też zjeść wieczorem, ale co do zasady roztapiam tylko masło. Ale co do zasady po prostu jem wtedy, kiedy jestem głodna, słucham swojego organizmu. I tak to wygląda. Kolejne pytanie, które widziałam, ciekawe czy widzicie, to mój drugi aparat. Kolejne pytanie, które widziałam, to było pytanie dotyczące przygotowań do naszego wesela. Nasze wesele jest w tym roku, już niedługo. Jeżeli chodzi o przygotowania do wesela, to idą one dość chyba tak przewidywalnie, bym powiedziała. Jesteśmy na etapie dobierania, wybierania dekoracji, na etapie wybierania Bartka garnituru. Właściwie to by było na tyle. My korzystamy tutaj z pomocy wedding planera, więc jest to na pewno duże ułatwienie. Jeżeli ktokolwiek może sobie na to pozwolić, to na pewno polecam, bo dostajemy tylko jakieś tam, nie wiem, 5 zespołów do wyboru, wybieramy jeden, 5 fotografów, wybieramy jednego i to bardzo, bardzo ułatwia sytuację. Mamy już tutaj roztopione masło, więc ja to masło sobie wlewam tutaj do miski i następnie potrzebujemy 2 łyżki mąki migdałowej albo kokosowej. Kokosowa też tutaj się sprawdzi. Łyżka erytrytolu, proszek do pieczenia, ekstrakt waniliowy jest opcjonalny, ja akurat nie mam, więc nie będę używała. Mleko kokosowe i jajko. I będziemy z tego robić w mikrofali biszkopt. No, już mówiłam, a teraz mi zabrakło słów.
I drugie pytanie związane z weselem to było pytanie o moją sukienkę ślubną. Oj, ale nieszczęśliwie otworzyłam tą mąkę. Będzie się sypać, będę musiała ją przysypać do jakiegoś pojemnika. Jeżeli chodzi o moją suknię, było pytanie, czy jest to bardziej księżniczka, czy bardziej syrenka. Więc jeżeli miałabym wybrać z tych dwóch, o, nieidealna pani domu, pani kuchni. Jeżeli miałabym wybierać z tych dwóch opcji, to zdecydowanie jest to bardziej syrenka, na pewno nie księżniczka. I w sumie takie było moje założenie. Ja wiedziałam, że raczej będę szła w tym kierunku. Zresztą tutaj byliśmy zgodni z Bartkiem. Bartek wybierał ze mną sukienkę razem, znaczy wybierał właściwie, powiedział, że jest ok. Proszku nie odmierzam, wsypuję po prostu trochę. I co? I tyle. Dobra, wracam szybko jeszcze do przepisu, bo zapomniałam, czy wszystko już tutaj mam do tego ciasta. Czyli jeszcze musimy erytrytol i jajko. Jajko jest kluczowe, jajko musi to wszystko nam tutaj związać. I jeżeli chcecie taki ten przepis, żeby był w 100% wegański, to możecie jajko zamienić na, to jest chyba siemię lniane, które po prostu namaczacie i to na pewno też będzie fajna opcja. Jedno jajko, nie wiem czemu już mam tutaj dwie łyżki, ale to cała ja zawsze robię więcej bałaganu niż to jest konieczne. To się Bartek będzie ze mnie śmiał. A propos tego, że robię bałagan. Robię bałagan czy nie?
Nie.
<laughs> Dobra. Patrzę na jakieś wasze kolejne pytanie i zabieram się za mieszanie. Na jakiej stronie mogę znaleźć fajny keto jadłospis? Fajny keto jadłospis można znaleźć u nas na stronie Strefy Przemian www.strefaprzemian.pl. Możecie sobie pobrać darmowe 7-dniowe menu, ale ono będzie bardziej low carb niż keto. 7-dniowy jadłospis, jeżeli zapiszecie się do naszego newslettera. Ale jeżeli zależy Wam stricte na keto jadłospisie, to jak najbardziej jest to możliwe, tylko po prostu już po zapisaniu się do subskrypcji. Ja chyba nigdy nie tłumaczyłam, oj, musimy trochę więcej mąki jednak dodać. Ja chyba nigdy nie tłumaczyłam, na czym w ogóle polega współpraca w strefie przemian. Ups. W strefie przemian mamy kompleksową opiekę. Jest to model subskrypcyjny, możecie sobie wybrać, na ile miesięcy chcecie do nas dołączyć. Taki najbardziej popularny schemat to jest 12 miesięcy za 49 zł miesięcznie i wtedy macie stały kontakt z nami, kompleksową opiekę, dostęp do ponad 200 przepisów, spersonalizowany plan treningowy, menu, zarówno keto, jak i nie keto.
No i chyba to tyle. Chyba odpowiedziałam na pytanie. Teraz na chwilę przestanę gadać, wrzucę Was tutaj na timelapsa, przełożę ciacho, wrzucę do mikrofali i będziemy mieć już jedną część gotowania zrobioną. Dobra, w międzyczasie jak mamy ciasto w mikrofali, odpowiem na Wasze jedno jeszcze pytanie i będziemy przygotowywać kawę, dlatego że kawa będzie nam potrzebna do obtoczenia, a właściwie zamoczenia biszkoptu. Szukam jakiegoś takiego ciekawego pytania, żeby już się nie powtarzać z tym, co już może kiedyś odpowiadałam. Kolejne pytanie jeszcze było tutaj dotyczące ślubu. Czy będzie to bardziej ślub w stylu boho, czy bardziej nowoczesny? Ja bym powiedziała, że taki, jak już musiałabym opisywać styl, to taki byłby styl glamour. Na pewno nie boho, dlatego nie wydaje mi się, żeby moja uroda i generalnie co do zasady, żebyśmy my i Bartek się dobrze wpisywali w styl boho. I co? I teraz robimy kawę, a potem odpowiem jeszcze na kilka pytań. No dobra, teraz prosty temat, a mianowicie mikstura zarówno z kawy, jak i rumu. A w międzyczasie chciałam znaleźć takie pytanie, bo ono mnie tak nawet trochę zainspirowało. Skąd czerpiesz motywację, bo świetnie wyglądasz, a nie odpuszczasz? Dlatego ja mówiłam o tym, że trzeba sobie znaleźć inną motywację, tylko wskocz po kawę, inną motywację niż tylko takie aspekty wizualne, dlatego że jak je się osiągnie, to rzeczywiście można po prostu odpuścić i te efekty, czy efekt jojo po prostu wróci. U mnie to jest bardziej kwestia samopoczucia. Ja po prostu lubię czuć się silna, sprawna. Nawet jak był taki moment, że trochę chorowałam i zrzuciłam trochę, rumu nigdy za wiele, i zrzuciłam trochę kilogramów, znaczy trochę, z 2 kilo, ale przy mojej wadze to jest dość duży procent, to już się czułam taka, może nawet nie to, że za szczupła, tylko taka po prostu bez siły, bez energii i brakowało mi tego podnoszenia ciężarów, sprawdzania się, na ile jestem w stanie, na ile mój organizm jest w stanie sobie pozwolić, co jest w stanie osiągnąć, więc ja bym zawsze szukała takiej większej motywacji albo w postaci właśnie tego samopoczucia, albo dbania o zdrowie, albo jeszcze coś innego, na co jesteście w stanie wpaść i co Was będzie po prostu motywowało do tego, żeby o to zdrowie dbać przez cały czas. Ja wyjmuję biszkopt, namaczamy go w tej miksturze z rumu i z kawy i prawie, prawie dobiega nasze gotowanie końca. Widzieliście już pewnie zresztą na filmiku, że ja poprzekrajałam jeszcze te dwa biszkopty na pół, co mi dało 4 części. Mam już przygotowaną też szklankę do wykładania. Może nie jest to najbardziej profesjonalne naczynie do tiramisu, ale będzie musiało wystarczyć. I teraz tak uważajcie, bo to jest bardzo delikatne. Namaczam sobie ten biszkopt w przygotowanej wcześniej miksturze. Wkładam do szklanki na samo dno i teraz tak, jeżeli jesteście osobami, które lubią bardzo, bardzo słodkie desery, to zamiast nakładać ten jogurt od razu, możecie go jeszcze sobie zmieszać wcześniej z erytrytolem, dlatego że on nie jest bardzo, bardzo słodki. To jest kokosowy jogurt chyba z Carrefoura, więc on nie jest bardzo słodki, ale na przykład dla mnie jest zupełnie wystarczający, więc ja już nie będę tego dosładzać i wykładam tutaj, muszę zamienić tutaj zaraz aparat z miską, żebyście lepiej widzieli, pierwszą warstwę naszego tiramisu. O, tak będzie lepiej. I powtarzam całą czynność jeszcze raz z każdym z tych biszkoptów. Także biorę kolejny. Patrzcie, kurczę, wzięłam biszkopt, a odłożyłam tą miksturę do zamaczania. Sorry, powrót. Namaczam z obu stron i kładę na jogurt. Na to znowu jogurt. Jakiś mi większy w ogóle wyszedł ten biszkopt tym razem, bo mam wrażenie, że wyjdzie mi poza szklankę, zanim skończę tutaj Całość. Dobra, idę po kolejny, a właściwie kolejne dwa. Kto będzie jadł deser u nas w domu? <laughs> Było retoryczne pytanie tak zwane. Ale myślałam, że może Gustaw będzie chętny, bo on bardzo lubi takie desery. Było też pytanie, czy będą kolejne e-booki. Szczerze powiedziawszy, ja bardzo lubię ostatnio tworzyć nowe takie produkty typu e-booki, te programy treningowe, bo program 180 stopni też jest dalej w sprzedaży. Wiem, że często też o to pytacie i z racji tego, że była przedsprzedaż tego e-booka, to niektórzy myślą, że już go, w sensie tego programu 180 stopni, to już niektórzy myślą, że go nie ma teraz w sprzedaży, ale dalej jest, więc jeżeli macie ochotę, to zerkajcie na stronę. Strona będzie nowa, miejmy nadzieję niedługo, ale nie chcę mówić konkretnej daty. Liczę na to, że to jeszcze będzie luty. Oby, bo już cały proces bardzo, bardzo długo trwa. Ostatnia tutaj warstwa naszego tiramisu, ono musi potem postać troszeczkę w lodówce. Więc odpowiadając na pytanie, na które nie odpowiedziałam, to tak, jak najbardziej, na pewno kolejne e-booki się pojawią. Myślę o e-booku, który będzie o posiłkach 5-10 minut, czy coś takiego. Może jakieś posiłki do pracy, zobaczymy. Będziemy myśleli nad tym niedługo. A teraz ostatni, najważniejszy fragment tych przygotowań, tylko moment. To jest absolutnie kluczowe i nie można o tym zapomnieć, a mianowicie kakao. O! I na wierzchu pięknie dekorujemy. I to właściwie jest nasze tiramisu. Zaraz Wam zrobię jakieś tutaj piękne zbliżenie. Przepis jest w opisie poniżej i link do e-booka z deserami również jest poniżej. A na dzisiaj to już wszystko i zdrowego odchudzania życzę Wam Ania. Na razie, cześć!